Wiesz, że farba lajmoż była używana już w starożytnym Rzymie? Serio, to bez TikToka, a ludzie i tak byli zachwyceni. To farba bez plastiku. Zero krylu, zero lateksu. Tylko wapno, woda i pigment. Natura 100%. W starożytnym Ekipcie lajmoż był używany nie tylko jako farba, ale też jako forma dezynfekcji. Tak, wapno to mocarstwo. W średniowieczu wieczu wapne milone całe miasta, żeby hamować rozwój chorób. Czyli lajwusz chronił ludzi, zanim pojawiły się środki czystości. W Grecji, Włoszech, Hiszpanii do dziś malują się nim elewacje, bo wygląda pięknie, a do tego chroni przed grzybem i słońcem. Wyobraź sobie, że Twoja ściana oddycha. Lajwusz to dosłownie jak druga skóra. Przepuszcza powietrze, wilgoć, że razem z Tobą. Lajwusz to farba w pełni matowa. Zero po łusku zero plastiku. Dzięki temu wygląda tak miękko i przytulnie, jakby ściana była zrobiona z kredy i światła. A teraz ciekawostka. Lajmość działa antystetycznie. Dzięki temu kurz osadza się na ścianach o wiele wolniej. To nie jest żart, to wapno. Nie musisz malować całego mieszkania. Zacznij od jednej ściany, zobaczysz, jak zmieni się całe wnętrze, i jak ty sam będziesz się w nim czuć. Wydajność mega. Jeden liter farby Lime Wash wystarczy na około 15 m2 w jednej warstwie. To samo dotyczy Prep Coat. Zazwyczaj malujemy w dwóch warstwach i to wystarcza. Przy bardzo jasnych kolorach może być potrzebna trzecia, ale tylko jeśli chcesz jeszcze bardziej delikatniejszy efekt. Nie polega jednak na kolorze z ekranu. Lime Wash zawsze wygląda inaczej na żywo w zależności od światła, kąta, siany, dnia. Dlatego zawsze polecamy tester 250 ml. Mała próbka, a pozwala podjąć dobrą decyzję i sprawdzić, czy wolisz jedną czy dwie warstwy. Każdy kolor wygląda inaczej rano, inaczej wieczorem, a jeszcze inaczej w sztucznym świetle. I to jest piękne. Ta farba żyje razem z Twoim domem. Jeśli chcesz pogadać, dopytać, doradzić się, napisz na WhatsAppa. Odpowiadam osobiście: bez botów i automatów. Serio: wolę kontakt z ludźmi niż z formularzami. Farba Lemoż, zubra colors.